No i proszę Państwa, najlepszym bramkarzem wiosennej edycji rozgrywek Ligi JomaFive został Danylo Panfilov! Wśród nas jest najlepszy asystent, a został z nim znowu po raz drugi. Także widać, że tytuł mu odpowiada Łukasz Boroń, Rada Dzielnicy Ujeścisko-Łostowice! Najlepszy strzelec. Słuchajcie, pierwszy raz w historii mieliśmy remis. Decydowało po prostu wyższe miejsce w tabeli. A dokładnie w klasyfikacji na najlepszych strzelców Kacper Kapi Wrzask!